Bo muszę Wam powiedzieć, że nie piję dzisiaj żadnego alkoholu na live'ie. Także na trzeźwo będę tutaj z Wami rozmawiać, ale sobie zapalę za to, bo to zawsze troszeczkę adrenaliny i jest co zrobić z rękami, nie? Słuchajcie, spodziewam się dzisiaj dużo wyzwisk, nalotu hejterów. Się pytam.
Mała Knaga wpłacił 10 złotych. Mam pytanie z kategorii i kwot średnik zo i kwot. Czy Andrzej brał cię od tyłu? Czy może ty go jebałaś dildosami?
No, zaczynają się donaty. Ciekawe, no więc może zaspokoję ciekawość osób, które tutaj zadały to pytanie w tym donejcie, bo to chodzi, Andrzej to jest mój były mąż. Nasze życie seksualne było dosyć takie skromne, dlatego że bardzo szybko po naszym ślubie mój mąż zaczął mnie po prostu bić. Robił mi też awantury, kłóciliśmy się i niestety, jak się domyślacie, nie całowaliśmy się, nie było między nami miłości, jakiegoś współżycia. Mieszkał w moim własnym mieszkaniu, ale w innym pokoju. I w końcu się rozwiedliśmy. Także nie brał mnie ani od tyłu, ani od przodu, bo przeważnie mi dokuczał. I musiałam chodzić do pracy, żeby zarobić pieniądze na opłaty, na czynsz, na mieszkanie, na prąd, na jedzenie, na raty kredytowe, na różne rzeczy. Mam nadzieję, że zaspokoiłam ciekawość osoby, która wysłała tego donata.
Halina Mosznowicz wpłacił 10 złotych. Elu, pozdrawiam cię i kibicuję mocno, trzymam twoją stronę. Też kiedyś walczyłam z urzędami i nie miałam w nikim wsparcia, wiem, jak jest ciężko, ale trzymaj się, dasz radę, życzę ci rozwoju kanału i żebyś była szczęśliwa, bo na to zasługujesz, piękna kobieto.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo za słowa wsparcia.
Wpłacił 10 złotych. Nie ma to jak wejść do Marka na serwer, podsłuchiwać, wyzywać ludzi, zmieniać nick i udawać, że robi to moderacja. Jest piękne, wpłacił 10 złotych. Przesyłam pozdrowienia dla zacnego grona, pani kurator, funkcjonariuszy, Kajetana, Kocborowa, atencjuszek z Facebooka, pijalni, radia oraz ludzi od Porterka 123. Mamy żywą reklamę i Latian Direct Plus na uprawy, pieczenie, swędzenie. Wszyscy oglądamy.
Łajza wpłacił 10 złotych. Pozdrawiam moją tajną grupę Grzybolandię z najwyższej brzozy w Smoleńsku. Nigdy nas nie znajdziecie, młahahaha. Ela, masz dychę na ogolenie Gawiny.
Kolega.
Kikiriki wpłacił 10 złotych. Elu, jaki w końcu jest status związku z Markiem 60 sekund Łangowskim? Czy jesteście dalej razem? Czy spotkacie się? Czy jednak się z nim rozstałaś? Wybaczyłaś mu miłość do Rosarii? On na ciebie nie zasługuje, uśmiechnij się, ja cię lubię bardzo, pozdrawiam. Adam i Helena Gawiny wpłacił 10 złotych. Córku, widzieliśmy twoją belwederską rozklapciochę. Czy twoje wargi sromowe mniejsze tak fajnie latają, jak pierdzisz?
No i PZPR
Kurwa, Ela Gawin wpłacił 10 złotych. Oj, Ela, Ela.
i w ogóle inne.
Skończysz jak Gocha niedługo. Nie wycofam donata. Kup kepsa Marysi i zanieś do Wersalki. Pisior wpłacił 10 złotych. Nie dociera do ciebie, że nikt nie hejtuje cię za poglądy? Ludzie cię hejtują za to, kim jesteś. Jestem wyborcą PiS i wstyd mi za ciebie.
No tak, oczywiście, jestem głupia, jestem śmieciem, do niczego się nie nadaję. Za to jestem hejtowana.
Second hand podkreślenie Freud wpłacił 10 złotych. Elu, czy uważasz, że altruizm jest w swojej istocie jedynie hedonistyczną próbą realizacji potrzeb i emanacją zaniżonego poczucia własnej wartości?
No może w pewnym sensie tak, no. Ludzie właśnie podejmują różne działania, żeby się dowartościować, ale jeżeli to są działania pozytywne, to należy je wspierać. Ja jestem blogerką, youtuberką, aktywistką polityczną po to, żeby się jakoś tam dowartościowywać. Lepiej, że robię to, niż bym miała dokuczać ludziom w tym czasie.
Rosmary wpłacił 10 złotych.
Urzędnicy.
Normalni ludzie w nocy śpią, bo muszą iść do pracy. Ty do 4 rano siedzisz na Discord i gadasz o seksie z maturzystką zagrożoną przed maturą. Matko 500+, zabierz się za robotę, bo live to nie praca. To pajacowanie.
No więc tutaj akurat z tym donatem się nie zgadzam, bo w tym roku, może inaczej, mamy marzec, czyli styczeń, luty, marzec, to na Discordzie, na kanale głosowym byłam w sumie może 10 razy.
Walizka wpłacił 10 złotych. Skąd pieniądze? Idziesz do pracy w Biedronce czy w Lidlu? Nie nadajesz się na fotografa, youtubera, modelkę, dziennikarkę, ale jesteś nam potrzebna. Jak chcesz coś mieć, to pracuj, a nie pajacuj.
W zawodzie fotografa, filmowca, organizatora imprez, dziennikarza pracuję od 1995 roku i tego się trzymam i zamierzam. Także po prostu mam co robić, więc <clears throat> nie muszę iść do pracy w Biedronce, ponieważ na samych zwykłych korepetycjach mogę zarobić za godzinę 30-40 zł, a w Biedronce tyle nie dostanę. Natomiast jeżeli chodzi o zlecenia mojej firmy, no to średni zarobek za godzinę mam 50 zł. 50 zł za godzinę, więc nigdzie takiej stawki za godzinę nie dostanę, dlatego mi się opłaca pracować w mojej firmie.
Zaria wpłacił 10 złotych. Elu, pozdrawiamy z Kocborowa. Szkoda, że nic do ciebie nie dociera, można mówić jak do ściany i żadna rozmowa z tobą nie wchodzi w grę. Pozdrawiam cały czat głosowy. Jak myślisz, wycofam pieniądze czy nie?
Zaria, mam na ciebie wyjebane. I spierdalaj z mojego live'a. Możesz sobie zamawiać donaty i wycofywać. Słuchajcie, no i zajrzałam sobie tam po prostu, żeby zobaczyć, co tam się dzieje. Ludzie zauważyli, że jestem. Zaczęli do mnie, same głównie kobiety tam były, przystanek Kocborowo, które tam obskakują Marka Łangowskiego, chłopaka, z którym się kiedyś jakiś czas temu spotkałam i flirtowałam ostatnie pół roku. No i one zaczęły mnie tam po prostu wyzywać. Usłyszałam kilkadziesiąt razy pod swoim adresem słowo kurwa w różnych odmianach. Kurwa, kurwiszon. Marek się przysłuchiwał, Łangowski, i nie odzywał się, udawał, że go nie ma. Może sobie gdzieś poszedł, nie wiem, trudno mi jest powiedzieć. Źle mnie zrozumiały różne osoby. No więc zaczęto, w ogóle na tym serwerze bardzo często mi się zmienia nazwa użytkownika, nie wiem jakim prawem. Ja się po prostu nazywam Ela Gawin, tak jak wszędzie. A tam po prostu zaczęto mi zmieniać tą nazwę. Zresztą tak jak zwykle. I po prostu wyprowadziło mnie to z równowagi. Poprawiłam parę razy to, ale po prostu nic to nie pomogło. Więc na koniec już sobie sama zaczęłam zmieniać nazwę użytkownika na tym serwerze. Nie jako Ela Gawin, tylko sobie napisałam kurwa Ela Gawin. Dlatego, że no skoro mnie tak nazywają, no to moim zdaniem powinnam mieć taki nick. Także sama sobie po prostu wpisałam tą nazwę. Natomiast Informowałam u mnie na Discordzie, że byłam tam wyzywana werbalnie. Mam nagranie i w laptopie. Natomiast za każdym razem, jak będę sobie tam wchodzić, to będę sobie po prostu sama dawać nazwę użytkownika, ponieważ zostałam tam 60 razy nazwana kurwą w czasie tej dzisiejszej rozmowy, więc będę sobie zawsze dawać nazwę użytkownika kurwa Ela Gawin albo kurwiszon Ela Gawin. Będę mówić, słuchajcie, samą prawdę, czyli tak, pierwsza prawdziwa wiadomość to jest taka, że sama sobie zmieniałam na serwerze Marka Przystanek Kocborowo nazwę na kurwiszon Ela Gawin, kurwa z HIV Ela Gawin, bo tam się twierdzi, że mam HIV, i kurwa Ela Gawin. Po prostu sama sobie zmieniałam tą nazwę, także informuję, przyznaję, tak, zmieniałam sobie tą nazwę i za każdym razem jak tam będę zaglądać, to będę sobie taką nazwę ustalać i bardzo proszę mi jej nie zmieniać, dobrze? Taką rzecz, bo dzisiaj będzie taki wieczór przemyśleń. Otóż właśnie moi hejterzy grupują się na różnych grupach na Facebooku i serwerach Discorda. Są to serwery Discorda Przystanek Kocborowo, aktualnie największa platforma, która mnie hejtuje i gnębi. Pijalnia Belweder oraz Radio Ceglarska. I są to też grupy na Facebooku, takie jak Porterek World Junior raz, 2, 3, Fanklub Eli Gawin, taki podrobiony, gdzie nie ja jestem administratorem, tylko inne osoby, Uniwersum Gawino Knagów, Atencjuszki Gawinowej Wróżki bodajże i jakieś tam inne grupy. I jeżdżę takim 13-letnim samochodem Skoda Fabia i powiem Wam, że jak jadę gdzieś, czy na narty, czy na sanki, czy na różne jakieś wycieczki z córką, to się nie mieszczę po prostu z tymi różnymi rzeczami, bo tam jest mało pakowny ten bagażnik, nie można sobie wziąć jakiś tam walizek i muszę tak zastawiać, daję dużo rzeczy, wrzucam na tylne siedzenie, zasłaniam tylną szybę. Nie widzę po prostu, nie mam w ogóle widoczności przez to. I teraz jak wracałam z Zakopanego z ferii zimowych i niejednokrotnie tak było, że o mało nie miałam wypadku samochodowego z tego powodu, że ja nie widzę, po prostu mogę tylko oglądam w lusterkach, nie mam widoczności dobrej. Jakbym miała większy samochód, zmieściłoby mi się tam wszystko, narty, różne rzeczy dla Marysi i miałabym dobrą widoczność, mogłabym bezpiecznie jeździć. A nie mogę bezpiecznie jeździć, ponieważ nie mam pieniędzy na większy samochód, który chciałabym bardzo mieć. Też dla potrzeb moich różnych zawodowych, dziennikarza, fotografa, kamerzysty. I właśnie tacy ludzie jak Mateusz Spysiński, Karioner, Prostaki Ham, Lem, Krakowski Cyrk i ci wszyscy ludzie, którzy się udzielają na tych serwerach, oni walczą o to, żebym sobie takiego większego samochodu, chociażby używanego, nigdy nie kupiła.
No więc prędzej czy później się pewnie rozbije tym samochodem, no bo skoro jest przeładowany, nie widzę, już ma swoje lata, prawda, nie jest już do końca bezpieczny. Ludzie jak są samochody 15-letnie, to sprzedają, bo nie są bezpieczne, kupują nowe. No to ja będę ryzykować życie swoje i dziecka, jeżdżąc takim samochodem. I o to tym ludziom chodzi, żeby niby tak im bardzo zależy na tej mojej córce, a jak już będzie trzeba czy podjechać do lekarza, czy z jakimiś bagażami, czy coś tam załatwić, to się okaże, że już nie ma czym podjechać, bo już samochodu nie ma, no nie? Że lubicie różne dymy, ale tak, nie w tym tygodniu, ale w ubiegłym mogę powiedzieć, że zostałam zaszantażowana, tak, byłam szantażowana przez pracownika sądu rodzinnego w Krakowie, który dał mi do zrozumienia, że jeżeli będę na live'ach przeklinać, pić alkohol, nieważne czy jest dziecko, czy nie ma, siedzieć sobie w bieliźnie, się rozbierać, nagrywać ze swoim chłopakiem jakieś filmy, że się z nim całuję, krytykować urzędników różnych lewicowych instytucji, to moja córka Marysia, 11-letnia, zostanie zabrana. Słuchajcie, mam zakaz mówienia o seksie. Właściwie to być może mam, tak nie zrozumiałam do końca, bo może mam zakaz w ogóle uprawiania chyba seksu. Bo jak się jest rodzicem, to nie wolno, no chyba że z mężem. Już mają brać to dziecko, to niech mi wezmą za coś konkretnego, nie? Gdzie mam czarne majteczki dzisiaj, o takie. Ładne mam nóżki, nie? Boże, znowu jakieś ekscesy. A jak te majteczki wyglądają z tyłu? Też ładnie. <laughs> O. A trzeba mieć, słuchajcie, zawsze pod kolor. Dobra, to ściągam ten stanik, bo on mi nie pasuje w ogóle do stroju. O Jezus, bo żeby się nie okazało, że tu mi jakaś pierś wyjdzie, bo będę musiała kasować transmisję. Słuchajcie, ściągamy stanik, bo on mi nie pasuje. O, nie chcę go. Tak?
Proszę do mnie cały czas nie wyzwaniać, bo to mi przeszkadza, a ja prowadzę live'a. Końcówka 662, teraz druga w nocy raz, o drugiej 4, 4 razy, wcześniej 2 razy i jeszcze kurwa 14 razy i jeszcze 2 i tyle, tak? Słuchajcie, dzwońcie do niego. Zadzwonił do mnie 20 razy w czasie live'a. Jak można do kogoś o drugiej w nocy dzwonić 20 razy? Proszę, wpisuję ten numer na czacie. Dzwońcie do tego człowieka i powiedzcie mu, żeby się ode mnie odwalił. Słuchajcie, ja powiem wam coś takiego, że ja podałam ten numer tej osoby, która tutaj dzwoniła 30 razy, bo jestem zdenerwowana też równocześnie tymi wyzwiskami, tymi donatami, tymi komentarzami. No i być może nie zrobiłam dobrze, ale po prostu tak zareagowałam odruchowo. Pozdrowienia dla youtuberów, którzy mnie hejtują. Carrioner, Lem, Gest Kozakiewicza, Krakowski Cyrk. To jest dla Zrób mi Louda, weź to i wykorzystaj, kochanie. Grupa Porterek UL Żuni raz, dwa, trzy. Przystanek Kocborowo, serwer. Moje były moderatorki Martysia i Kasia Czeźniak. Informatyk Kajetan. Mam na was wyjebane. Pijalnia Belweder, serwer Discorda. Radio Ceglarska. Kasztan. Pierdol się. YouTuber Lem. Odwal się. Z kokosem. Miau. Teraz, jakby się ktoś ze mną całował z języczkiem, to mam smak. Ta jest tiki-taki, ta jest Malaga, a ta jest kasztanki. O!
To temu kasztanowi by pasowała ta, ale już jest zjedzona. Odwal się! Oliwia, gdzie Marysia? A co ciebie to obchodzi, Oliwio? Dlaczego się pytasz, gdzie jest moje dziecko? Czy ja się pytam o jakieś twoje sprawy osoby z rodziny? Gdzie jest dzisiaj twoja mama? Możesz nam odpisać? Albo twój tatuś, albo twój brat. Napisz, Oliwio. Nie tylko konfitury. Skup się na 2 minuty, dlaczego państwo miałoby cię niesłusznie nękać za wspieranie partii, która jest u władzy. No dlatego, że Prawo i Sprawiedliwość jest u władzy, kieruje ministerstwami i Sejmem, ale w Senacie jest przewaga lewicowych środowisk. Natomiast wiele razy pracowałam w krakowskiej komisji wyborczej i zawsze w Krakowie wygrywają lewicowe partie takie jak Platforma Obywatelska, PSL, SLD, Korwin, narodowcy, którzy weszli z nimi we współpracę i inni. Anna Piekut, Elu, tytuł live to rozmowy z widzami, a ty w ogóle nie czytasz i nie odpowiadasz na komentarze na czacie. Elu, jest post. Wzywam cię do opamiętania się i zaniechania tańców i spożywania alkoholu. Spożywania alkoholu? Anna Piekut dostaje wyciszenie. Ale ten Mateusz Spysiński to jest chyba o mnie zazdrosny, bo jak właśnie pisałam, że zaczęłam cię, Michale, zapraszać do Krakowa, to ten Spysiński się strasznie zdenerwował, że ja cię zapraszam, wiesz? Jaki oburzony był. Bo ja napisałam: Michale, pokłóciłam się z Markiem, może chcesz przyjechać, wykorzystaj szansę, pójdziemy do kina, pospacerujemy, porozmawiamy sobie. A i Spysiński to cytował i mówi do widzów, tak, będziemy się ruchać, wiadomo. <laughs> Kurde, on i ten Carrioner to mają jakąś obsesję na moim punkcie. Ja bym się bała, słuchajcie, że jak oni mnie gdzieś dopadną w ciemnej ulicy, to oni by mnie chyba zgwałcili. <laughs> Kurde, znowu sobie będą cytować. Znowu się dowiem, że Carrioner to by mnie nawet kijem nie tknął, tak? A Spysiński jak dostanie ten komentarz, no to pewnie powie, że on na widok mojego gołego ciała to pewnie by żygał, tak? Bo on mówił, że jak oglądał moje filmy z Markiem, to mu się chciało żygać, no to pewnie na mój widok też by się wyżygał, biedny. Kurde, to on ma straszne jednak te problemy żołądkowe, ten Mateusz Spysiński. <laughs> Zasypmy wszystkich lewicowych urzędasów popierzydłami.
Będą zakładać nowe akta na mnie. Akta! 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 Chodź, kochany mój. Chodź, ty przynajmniej jesteś fajniejszy niż Marek, prawda? Bo ty po prostu nie zadajesz się z hejterami. Nie zdradzasz mnie, tak? Kochasz tylko mnie. I jesteś moim kochanym misiem, tak?
Tak. Ja ciebie bardzo kocham. I ja ciebie nigdy nie zdradzę, nigdy bym cię nie skrzywdził. Tak. Drodzy widzowie, ja bym nigdy Eli nie skrzywdził. Mieszkam z nią od 10 lat. I bardzo ją kocham, bardzo. Ona jest bardzo fajna. Możecie mi naprawdę wierzyć.
Pokażę wam czary mary. Wrzucam czekoladkę tu, a wychodzi tędy. Widzicie takie czary? No widzicie, zamiast sobie siedzieć na randce z jakimś przystojnym facetem, to ja robię z siebie kretynkę w internecie. Właściwie wiem, co bym mogła robić za te donaty. Wkładam na siebie dużo rzeczy i za każdego jednego donate'a będę jedną rzecz z siebie ściągać. Co wy myślicie o takiej zabawie? Odwal się!
Dam sobie zdjęcie swojej pizdy.